Czy przebarwienia można usunąć na zawsze? Jeżeli ten problem również Cię dotyczy, koniecznie zostań ze mną, bo dowiesz się, jak te przebarwienia wyglądają, jak należy je zdiagnozować, bo to jest sukces do usunięcia przebarwień. Zobaczysz, jak wygląda pielęgnacja domowa w celu rozjaśnienia tych przebarwień oraz jakie zabiegi wybrać, żeby rzeczywiście ta terapia była skuteczna. Zostań ze mną do końca, bo wszystkiego się dowiesz. Jeżeli chodzi o przebarwienia, ten temat jest naprawdę bardzo obszerny, dlatego podzielimy ten film na dwie części. Dzisiaj skupimy się na tak zwanych zwykłych przebarwieniach. Natomiast druga część filmu będzie o samej melaźmie, ponieważ jest to bardzo specyficzny rodzaj przebarwienia i tutaj trzeba troszeczkę inaczej na niego spojrzeć. Zacznijmy od samej genezy powstawania przebarwień i diagnozy. Czemu to jest takie ważne? Ponieważ dokładna diagnoza pozwoli nam skutecznie i trwale walczyć z tymi przebarwieniami. Jeżeli my źle zdiagnozujemy przebarwienia, to niestety możemy tak naprawdę krążyć w kółko i nie osiągnąć zamierzonego efektu. Jeżeli chodzi o same przebarwienia, powstają one w procesie tworzenia melaniny. Melanina, jeżeli jest równomiernie rozłożona, mamy piękną opaleniznę, ale niestety nie ma tak łatwo. Najczęściej ten barwnik rozkłada się nierównomiernie, co niestety w następstwie tworzy nieestetyczne ciemne plamy. Dzisiaj powiemy sobie o takich czterech przykładach, jeżeli chodzi o przebarwienia. Zaczniemy od przebarwień genetycznych. Przyjrzyjcie się swojej skórze, przyjrzyjcie się skórze swojej rodzinie, czyli u mamy, taty, babci, dziadka i zobaczcie, czy rzeczywiście znajdujecie jakieś podobieństwo. Jeżeli zobaczycie, że macie podobną skórę i u, że tak powiem, starszego pokolenia te przebarwienia się pojawiają, to możecie mieć 90% pewność, że u Was również te przebarwienia mogą się pojawiać. Dlatego tak ważne jest, żeby zabezpieczać tą skórę i chronić tą skórę jak najszybciej, żeby nie doprowadzić do powstawania trwałych przebarwień. Kolejnym przebarwieniem, kolejnym typem przebarwień to przebarwienia posłoneczne, czyli piegi. Niektórzy oczywiście je lubią, ale też są osoby, na przykład ja, gdzie uważam, że nie są dla mnie one estetyczne i chciałabym się za wszelką cenę pozbyć oraz nie doprowadzać do tego, żeby one się pojawiały. Na szczęście piegi są tym typem przebarwień, gdzie są najpłycej położone i najlepiej reagują na różne zabiegi, czy w pielęgnacji domowej, czy w pielęgnacji gabinetowej.
Kolejnym typem przebarwień to przebarwienia pozapalne. Jak sama nazwa wskazuje, wywodzą się one ze zmian zapalnych na skórze, najczęściej przy trądziku. Tak, trądzik to nie tylko same blizny, ale również nieestetyczne przebarwienia pozapalne, które nie tylko mają w sobie melaninę, czyli ten ciemny barwnik, ale również są z tendencją do właśnie nacieku zapalnego, dlatego najczęściej przybierają one barwę taką sinofioletową. Znowu tutaj bardzo ważna jest odpowiednia pielęgnacja i odpowiednia terapia zabiegowa. I taki ostatni typ przebarwień, który ma związek tak naprawdę z pracą naszego organizmu, czyli czy przyjmujemy jakieś leki, bądź czy w naszym organizmie toczy się jakaś choroba, proces zapalny. Na przykład mamy tu przebarwienia posterydowe, przebarwienia po antykoncepcji hormonalnej, przebarwienia z tytułu choroby wątroby czy chorób tarczycy. Więc tak wygląda ogólny podział, jeżeli chodzi o przebarwienia. Natomiast jeżeli masz problem z diagnozą właśnie tych przebarwień, koniecznie skorzystaj z konsultacji kosmetologicznej, bo tak jak powiedziałam, diagnoza jest bardzo ważna, bo dzięki odpowiedniej i trafnej diagnozie, dobraniu odpowiednich zabiegów jesteśmy w stanie trwale i skutecznie usunąć te przebarwienia. No dobrze, to teraz co robić? Już wiele razy na filmach czy na Instagramie powtarzałam Wam, jak bardzo ważne jest łączenie terapii pielęgnacji w domu i zabiegów w gabinecie, ale zacznijmy od właśnie tej pielęgnacji domowej, czyli od czego zaczynamy? Filtry zawsze i wszędzie. Jest to nieodłączny element walki z przebarwieniami. Jeżeli nie ma wprowadzonych filtrów, i to tych najwyższych filtrów w codziennym użytku, niestety nie ma mowy o skutecznej terapii i skutecznej walce z przebarwieniami. Więc to jest pierwszy obowiązkowy punkt, czyli filtry. Teraz substancje aktywne. Najbardziej popularną substancją aktywną w walce z przebarwieniami to witamina C, która ma tak naprawdę działanie rozjaśniające i rozbijające barwnik. Pięknie rozświetla skórę, dzięki czemu te przebarwienia są znacznie mniej widoczne, ale bardzo ważne, zabawa z witaminą C wcale nie jest taka prosta, ponieważ musimy dobrać odpowiednie stężenie do naszej skóry i do naszej cery. Skóry wrażliwe, podatne na podrażnienia muszą skupić się na znacznie niższych stężeniach w przypadku witaminy C, co również wpływa na długość i skuteczność terapii. Kolejnym składnikiem to kwas azelainowy. Kwas azelainowy, podobnie jak kwas traneksamowy, działa jak bloker. On blokuje działanie melanocytów do tworzenia barwnika. Dlatego tak ważne jest, żeby używać go w swojej pielęgnacji, bo on dosłownie zapobiega powstawaniu nowych przebarwień.
Używanie tych kwasów musi być zrównoważone, ponieważ nie możemy doprowadzić do zbyt mocnego ścieńczenia naskórka i do zbyt mocnego podrażnienia skóry, bo to niestety również prowadzi do tego, że ryzyko przebarwień jest znacznie większe. Kolejnym produktem to retinoidy. Retinoidy może nie tyle co mają zdolność usuwania przebarwień, ale rozbijają te przebarwienia. Dodatkowo złuszczają naskórek, kolor skóry jest wyrównany i znowu te przebarwienia są znacznie mniej widoczne. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o usuwanie przebarwień czy tą pielęgnację domową, bardzo ważna jest równowaga, bo złuszczanie jest kluczem, jeżeli chodzi o usuwanie przebarwień, o tyle wprowadzanie stanu zapalnego, niekontrolowanego stanu zapalnego może bardziej zaszkodzić niż pomóc. Dlatego musi być balans. Odpowiedni balans złuszczania, odpowiedni balans nawilżania i odpowiedni balans ochrony. Tip numer 1. Witamina C, jak już Wam powiedziałam, świetnie radzi sobie z rozjaśnieniem przebarwień, ale jak ją wykorzystać w pielęgnacji domowej? Witamina C to bardzo silny antyoksydant, dlatego zastosuj go przed filtrem przeciwsłonecznym, ponieważ witamina C podbije działanie filtrów przeciwsłonecznych i lepiej będą one działać na Twoją skórę. No dobrze, to teraz podsumujmy sobie tą pielęgnację domową. Czyli zaczynamy od złuszczania, które ma za zadanie już rozjaśnić nam przebarwienia. To w pielęgnacji wieczornej. W pielęgnacji porannej koniecznie serum z witaminą C odpowiednio dobrane do skóry. No i oczywiście na zakończenie wysoki filtr ochronny. SPF 50 to mus w Waszej pielęgnacji. A teraz tip numer 2. Co robić, żeby jak najbardziej blokować te przebarwienia, które już są na naszej skórze? Tak jak wiecie, SPF, ten najwyższy SPF, chroni skórę w około 98%, więc jakiś tam procent będzie przenikał na naszą skórę. Niestety przebarwienia mają genialną zdolność do wyłapywania promieniowania, dlatego możecie dodatkowo się ochronić, stosując korektor bądź podkład właśnie na te przebarwienia. Im przebarwienia są lepiej przykryte, tym mniej będą wychwytywać to promieniowanie i mniej będą ciemnieć. Jeżeli chcecie walczyć z przebarwieniami tylko pielęgnacją domową, wtedy musicie uzbroić się w cierpliwość, bo to rzeczywiście parę miesięcy walki. Natomiast wchodzimy wtedy z zabiegami w gabinecie. Zabiegi w gabinecie znacznie skracają ten proces, pozwalają osiągnąć szybsze i lepsze efekty, bo zabiegi po prostu działają głębiej.
Do wyboru jest naprawdę gama zabiegów. Peelingi laserowe, kwasy, dermapen, połączenie, bo tak jak Wam mówiłam, terapie łączone naprawdę przynoszą świetne efekty. W przypadku tych powierzchniowych przebarwień posłonecznych, na przykład piegów, wystarczy skupić się na peelingach laserowych, ale kiedy mamy już problem z tymi genetycznymi przebarwieniami, czy przebarwieniami po lekach, bądź po zmianach zapalnych, wtedy warto już wejść w mocniejsze zabiegi, połączenie i kwasów, i na przykład dermapena, żeby jak najmocniej na nie działać i żeby jak najlepiej je usuwać. Dlatego koniecznie diagnoza, konsultacja i działamy. Przebarwienia to temat rzeka. Tak naprawdę nie ma złotego środka ani jednej metody na pozbycie się tych przebarwień. Trzeba zawsze podejść indywidualnie, ale z głową. Niestety czasami na rynku pojawiają się bardzo agresywne maści, które mogą przynieść więcej szkody niż pożytku i tak naprawdę dla nas, kosmetologów, wydłużają czas pracy i przedłużają terapię zabiegową, co nie zawsze jest dobre dla naszej skóry. I teraz chciałabym Cię również zaprosić do kolejnego filmu o melaźmie. Jest to trochę inny typ przebarwień, trochę inaczej wpływa na naszą skórę i dosyć charakterystycznie wygląda. Jeżeli jesteś ciekawa, koniecznie włącz subskrypcję i oglądaj dalej.